Kochani, a do tego filmiku zapraszam wszystkie skorpionki, baranki i strzelce. I już, kochani, możecie zadać sobie jakieś pytanie, które macie do kart. A ja oczywiście kolektywnie spróbuję tutaj na trzech rozkładach kart sprawdzić, czy będzie odpowiedź na nie. Jaka jest energia, co sugerują karty. Więc już za chwilkę, kochani, tutaj rozłożę karty. Skorpion, Baran, Strzelec. Skorpion, Baran, Strzelec. Skorpion, Baran, Strzelec. No i kochani, mogę zaczynać? To zaczynam. Skorpionki, skorpionki, na wasze pytanie, na wasze pytanie. Odpowiedź brzmi: najpierw odpocznijcie, poczekajcie, zaczekajcie, zobaczcie, co przyniesie czas, odstresujcie się, też może wyciszcie emocje, nie idźcie tak szybko, nie walczcie tak szybko, bo zabraknie wam sił w tej walce. Ale karty mówią, nowa lub powtórna miłość czeka, więc coś nowego, bądź coś do was powróci. Więc tak i tak tutaj trzeba się spodziewać, że no, będą jakieś roszady. No i mamy powściągliwość, czyli ogólnie bądźcie powściągliwi, ale karta powściągliwości w arkanach mówi o niespodziankach. Może na koniec wydarzyć się niespodzianka, czegoś, czego się nie spodziewacie, więc kochani, trzymam kciuki, ale odpocznijcie chwilkę od tego. Baranki, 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 baranki. Wy potrzebujecie głębszej analizy, trzeba coś przemyśleć, gdzieś pójść, dowiedzieć się, przeanalizować, co jest lepsze, co jest gorsze, zagłębić się bardzo w siebie, czego wy potrzebujecie tak naprawdę. Widać, że trzeba starać się o to, o co zapytaliście w głowie baranki, niekonwencjonalnie, czyli trzeba kombinować, trzeba grzebać, trzeba jakoś alternatywnie, właśnie niekonwencjonalnie, jakimiś innymi cechami, jak nie drzwiami, to oknem, to kominem. Trzeba będzie tutaj kombinować. I na koniec mamy walet pałeczek, który mówi o zysku. Jest możliwy zysk, jest możliwe dobrze, więc tak jak u skorpionków, jeśli przeanalizujecie i pokombinujecie, jest szansa, by wydarzyło się tak, jak chcecie. No i na koniec strzelce.
Oj, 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 robaczki, szanse są niewielkie o to, o co prosicie. No, coś jest nie tak tutaj. Coś jest nie tak, brak zdrowej komunikacji, nie ma szczerych rozmów, gdzieś jest zagubienie, nie ma zrozumienia. Oj, i trójka monet, która mówi, że mimo wszystko, jeśli poukładacie sobie sprawy, poukładacie sobie życie, z biegiem czasu nadejdzie radość. Nadejdzie radość. Będzie dobrze, ale to, o co pytacie, szanse są małe. Trzymajcie się, kochani. Zapraszam oczywiście prywatnie, jeśli macie jakieś pytanie do kart lub do zapalenia świecy intencyjnej 12 lutego. Życzę wszystkiego dobrego i dużo zdrówka.